Dzień dobry. Dzisiaj jest dwa tysiące dwudziesty piąty i dwudziesty piąty listopad. E, piękna data. Mm, kolejne smocze opowieści. I cóż takiego smoki mam, mają nam dzisiaj do podpowiedzenia? No, u mnie zapowiadają w prognozie pogody, że będzie słoneczny dzień. Ja mieszkam w Szkocji, więc no, trochę się różni ta moja pogoda od polskiej pogody. I smoki przysłały nam na, na ten dzień kartę słońca. Słońca i czasu. Słońce mówi, to co ciemne musi odejść, bo ja, słońce, wchodzę do góry, rozświetlam wszystko, moje promienie rozpuszczają największe lody. Ja zaczynam panować i to, co zbędne, ma odejść. Zostaje wchłonięte, rozpuszczone, zneutralizowane. I to jest właśnie ten czas, ten czas na to, aby dokonał się moment oczyszczenia. Pamiętajmy, że nic nie dzieje się w jednej chwili. Na wszystko jest odpowiedni czas i odpowiednie miejsce. I te dzisiaj, dzisiejsze karty pokazują, że dokonuje się, dostajemy impuls. Impuls do działania. Ten czas rozpuszczania negatywnych energii właśnie się zaczął. Do końca roku jest jeszcze trochę ponad miesiąc. I jest czas na to, aby pozamykać to wszystko, co jeszcze gdzieś tam nam się kołacze, co wychodzi z tych poprzednich okresów.
Jesteśmy już w nowym roku numerologicznym, bo we wrześniu weszliśmy w taki kolektywny dla nas wszystkich rok numer o wibracji jeden, bo po zliczeniu dwa tysiące dwudziesty szósty daje numer jeden. Jedynka to jest nowy początek. Coś mamy zacząć. Ale zawsze jest tak, że ta końcówka roku, te, te trzy miesiące, które zostają, jeszcze, jeszcze się czyszczą te stare energie. I mamy właśnie jeszcze ten czas na to, aby resztę rzeczy uporządkować, aby podsumować ten dziewięcioletni cykl, w którym byliśmy, zrobić takie podsumowanie, ale skupić się na pozytywach. Słońce podpowiada, skup się na tym, co daje życie. Skup się na tym, co jest wartościowe, co ciągnie cię do przodu. To, co negatywne, jest czas zostawić, nie mówię schować, zamieść pod dywan, ale jeszcze mamy chwilę czasu, żeby zrobić podsumowanie tych negatywnych rzeczy, które nas gdzieś spotykają. Pamiętajmy, że żeby można było odczuwać radość, to musimy też poznać smutek. Gdybyśmy tylko czuli radość, nie wiedzielibyśmy, co to znaczy smutek. Żeby odczuwać ciepło, wiedzieć, co to jest ciepło, musimy poczuć zimno. Te dwa skrajne odczucia są na, na tej samej płaszczyźnie, ale nie dźwigajmy tych swoich smuteczków, swoich problemów cały czas. Coś się wydarzyło, akceptujmy to, że dostaliśmy lekcję.
Podsumujmy tą lekcję, zdajmy egzamin ze znajomości tego, co się wydarzyło i nie rozpamiętujmy takich rzeczy więcej. Popatrzmy do przodu. Popatrzmy, co w naszym życiu daje nam radość życia, co nas rozświetla. To jest czas, to jest czas na to, aby złapać wiatr w żagle, żeby jeszcze się do końca zastanowić, co ja tak naprawdę w tym nowym dziewięcioletnim cyklu chcę zacząć robić. Od stycznia, żeby mieć jak najlepiej przygotowany plan. Plan na tą moją wędrówkę, na te moje skupienie się na odpowiednim czasie, żeby zasiać ziarno, doglądać je, a potem zbierać plony. I to jest właśnie ten, ten impuls, który wszechświat daje nam. Zastanów się jeszcze, co chcesz ogrzać tym słoneczkiem, bo jeszcze masz czas, żeby coś zasiać, żeby jeszcze coś zrobić, zapoczątkować. Jedno, to co ma odejść, niech zostanie w tym starym roku. Pożegnać. Dać temu trochę uwagi, ale pożegnać, nie ciągnąć tego dalej ze sobą, ale zasiać nowe ziarno i dać temu nowemu ziarnu czas i słońce, bo będziemy to, co teraz zaczniemy zasiewać, co już zaczęliśmy zasiewać i jeszcze w przyszłym roku, czemu damy uwagę i będziemy to pielęgnować, zasiewać, to będziemy z tym pracować przez najbliższe dziewięć lat. I takich pięknych momentów, kiedy zdamy sobie sprawę, co ma do nas przyjść Jakie nowe, wspaniałe rzeczy chcemy przez te najbliższe dziewięć lat pielęgnować. Takich cudownych impulsów nam wszystkim życzę. Do usłyszenia w kolejnych smoczych opowieściach.